Błogosławimy imię Jezusa. Halleluja. Błogosławimy imię Jezusa i ruszamy w marszu przez Wrocław, aby uczcić święte imię Jezusa Chrystusa, aby oddać Jemu chwałę.
Ty dajesz woli swej, zabierasz, kiedy chcesz.
Chwała Jezusowi.
W mym sercu zawsze chcę
Chwała Jezusowi.
błogosławić Cię. Ty dajesz woli swej, zabierasz, kiedy chcesz. W mym sercu zawsze chcę błogosławić Cię. Ty dajesz woli swej, zabierasz, kiedy chcesz. W mym sercu zawsze chcę błogosławić Cię. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię.
Błogosławimy imię Jezusa Chrystusa. Błogosławię Cię.
Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię.
Chwała Bogu.
Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe.
Marsz dla Jezusa przez Wrocław po raz kolejny właśnie wyruszył, aby w ten sposób zamanifestować, że Jezus jest dobry, że On jest godny wszelkiej chwały, że warto dla Niego żyć. Jezus Chrystus jest Panem! Jezus Chrystus jest Panem! Jezus jest Panem! Jak mnie słychać na końcu? Halleluja! Rozpoczynając ten marsz dla Jezusa, chciałbym was poprosić, byśmy, ci, którzy mają ręce wolne oczywiście, wyciągnęli nasze ręce w geście błogosławienia i ogłosili błogosławieństwo nad naszą drogą i nad miastem, przez które idziemy, aby manifestować Jezusa Chrystusa, że jest Panem. I więc zacznijmy się modlić. Panie, dziękujemy Ci. Panie, dziękujemy Ci za ten czas, który mamy i za wolność, z której możemy korzystać. Święci, niech będzie słychać nasze modlitwy.
Halleluja! Panie, dziękujemy Ci, że jesteś dobry, że Twoja łaska trwa na wieki. Dziękujemy Ci, Panie, że możemy do Ciebie należeć, że możemy Tobie służyć, do Ciebie się modlić i o Tobie śpiewać każdego dnia, a także teraz, a także w tym momencie. Chwała Bogu, chwała Ci, Panie, jesteś wielkim Królem. Halleluja, halleluja.
Jezus za nami, jestem pewny, że ja na nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolny. Wolny jestem. Jezus za nami, jestem pewny, że ja na nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolny.
Tak jest, Jezusa mam.
Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc chwałę ma. Jezus, Jezus, wielki Bogiem.
Marsz dla Jezusa idzie ulicami Wrocławia. Witamy wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiamy.
Jezus za nami, jestem pewny, że ja na nim nigdy nie zawiodę się.
Chrześcijanie z różnych kościołów, z Wrocławia i z zewnątrz. Idziemy dzisiaj dla Jezusa.
Jezus za nami, jestem pewny, że ja na nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolny. Jezus,
I śpiewamy. Jezus! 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 Jezus ma zwycięstwo! Chwała Bogu!
Gdy świat przytłacza cię, gdy prześladuje cię, gdy wszystko sypie się, ty nie poddawaj się, lecz na Jezusa spójrz, bo On jest Panem mórz, do nieba ręce wznieś, a On objawi się. Gdy świat przytłacza cię, gdy prześladuje cię, gdy wszystko sypie się, ty nie poddawaj się, lecz na Jezusa spójrz.
Halleluja! Idziemy w marszu dla Jezusa dzisiaj, proszę Państwa. Pozdrawiamy bardzo serdecznie w imieniu chrześcijan z różnych kościołów we Wrocławiu i z Idą ludzie, którzy chcą zamanifestować to, że Jezus jest Królem, że On jest Panem, że tylko On jest drogą, że On jest naszą miłością. Idziemy po to, aby powiedzieć, że tak Bóg umiłował cały świat i dał siebie każdego. Bóg jest miłością. Jezus jest Panem. Alleluja. Alleluja. Jezus jest Panem. Jezus jest Panem. Jezus jest Panem. Alleluja.
Jezus żyje, alleluja. Jezus żyje, alleluja. Jezus żyje, alleluja. Jezus żyje, alleluja. Jezus żyje, alleluja. Jezus żyje, alleluja. Jezus żyje, Jezus żyje, Jezus żyje. On siedzi na tronie po prawicy Ojca. Siedzi na tronie po prawicy Ojca.
Alleluja. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w imieniu chrześcijan z różnych kościołów, z różnych miast.
Siedzi na tronie po prawicy Ojca. Siedzi na tronie po prawicy Ojca.
Idziemy dzisiaj w Marszu dla Jezusa przez Wrocław, aby oddać chwałę Bogu, aby ogłosić, że On jest Panem, aby też modlić się o to miasto.
Siedzi na tronie po prawicy Ojca. Siedzi na tronie po prawicy Ojca. Siedzi na tronie.
Ojcze, dziękuję Ci za to miejsce i za ten czas, za to, że tutaj mogę być, reprezentować również Twoje Królestwo. W imieniu Jezusa przyciągaj, Ojcze Duchu Święty, przyciągaj ludzi do nas, abyśmy mogli, Panie, powiedzieć im prawdę o Tobie, że Ty jesteś Zbawicielem, że Ty zmieniasz życie, że Ty zmieniasz życie, że Ty zmieniasz serca, że Ty dajesz nowe możliwości i pozwalasz zapomnieć o przeszłości. Dziękuję Ci za to, że również przyszedłeś do mnie, że wysłałeś swoich ludzi i poznałem prawdę o Tobie. Dzisiaj jestem tu. Kiedyś żyłem w ciemności. Kiedyś byłem tam, gdzie kroczyłem drogą do śmierci, do zatracenia, do potępienia. Ale dzisiaj jestem tu i mówię o Tobie z odwagą, bez żadnych zawahań. Dziękuję Ci za to, że mogę iść Twoimi drogami. Panie, przyciągaj ludzi do nas, do siebie.
Proszę Cię o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Oddaję Ci ten czas. Amen.
Skąd jesteś? Z Bielawy. Z pozdrowieniami z Bielawy. Idziemy przez Wrocław, będąc chrześcijanami z różnych kościołów, z różnych miast, aby błogosławić temu miastu, aby błogosławić każdej osobie i aby powiedzieć, że Jezus żyje, że On jest prawdziwy, że On jest godzien wszelkiej chwały. Halleluja. Ogłaszamy imię Jezusa, że jest wielkie, że jest prawdziwe, że ma moc zmieniać życie ludzi. Chcę też powiedzieć, że Bóg jest miłością, której każdy człowiek może doświadczyć. To, że idziemy dzisiaj, nie jest manifestem jakiejś fajnej religii, bo fajnie jest należeć, ale jest manifestem żywego Boga i Jego prawdziwej miłości, której doświadczyliśmy. I właśnie dlatego Go manifestujemy. Nie z powodu przynależności religijnej, ale osobistej do Pana Jezusa Chrystusa, jako naszego Boga i Króla. Amen! Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! Chwała Bogu!
Przelałeś krew za winy me, przelałeś krew za winy me, przelałeś krew, przelałeś krew, przelałeś krew.
Halleluja! Halleluja! Chwała Bogu! Chcemy powiedzieć, że Jezus żyje. Chcemy powiedzieć, Bóg jest miłością. Oddał swojego Syna za każdego z nas, abyśmy mogli to życie wykorzystać we właściwy sposób. Byśmy nie byli ludźmi, którzy z powodu swojej winy całe życie myślą, jak uciekać, ale byśmy byli tymi, którzy znaleźli Chrystusa jako swojego Zbawiciela. Jezus jest Panem, Jezus jest rozwiązaniem. Idziemy dlatego, że On stał się osobiście rozwiązaniem dla nas. I oddajemy Mu chwałę, dla Niego śpiewamy. I wszystkich z Państwa też zapraszamy, jeżeli chcecie dołączyć, dołączcie do tego marszu. I uwaga, dołączamy wszyscy.
Jezus jest Panem. Jezus jest Panem. Halleluja. Błogosławimy temu miastu w imieniu naszego Pana, dla którego żyjemy, w imieniu którego idziemy, dla którego zadedykowaliśmy wszystko, całe nasze serce, całe nasze życie. Jeżeli są chętni w tym marszu, z różnych kościołów, odważni, tak jak nasz przyjaciel z Bielawy, to zapraszam, aby podejść do mnie i zaproponować swoją modlitwę o to miasto.
Chwała Bogu, bracia i siostry. Błogosławimy to miasto, Panie, Pana prezydenta, władze samorządowe, władze oświatowe, wszystkie służby, Panie, policję, straż pożarną, służbę zdrowia, Panie, edukację, Panie, wszystkich nauczycieli, bo tutaj przyszłość wszystkich pokoleń, Panie, leży w rękach mądrości, Panie, tych ludzi. Błogosławimy naszą ojczyznę, Panie, pomyślność wszystkich obywateli, Panie. Dziękuję Ci, Królu Nieba i Ziemi, w Jezusie Chrystusie, Panie, za ten kraj, za to, że Ty jesteś obecny z nami w duchu i w prawdzie, że jesteś drogą, że jesteś prawdą, że jesteś życiem. Dziękuję Ci za Wrocław, za Dolny Śląsk, za to, że możemy tutaj zamanifestować, Jezu Chryste, Twoją obecność w duchu i w prawdzie, w miłości, w jedności, w radości, w nadziei, Panie. Dziękuję Ci, że jesteś wielki, że jesteś potężny, że jesteś wspaniały, że jesteś jedyny, że jesteś naszym Królem, naszym natchnieniem, inspiracją, nadzieją. Panie, dzięki Ci za ten lud, Panie, że Ty nas nabyłeś swoją drogocenną krwią przez Jezusa Chrystusa. Chwała niech Ci płynie, Panie, w naszym życiu, Panie, w życiu naszych rodzin, w naszych małżeństwach, Panie, w relacjach, w pracy, Panie, żeby one były pełne Twojego pokoju, Twojej miłości, Panie, wyrozumiałości, cierpliwości, bo wszystko, co najlepsze, mamy w Tobie. Ty jesteś prawdziwy, Ty jesteś drogą, Ty jesteś prawdą, Ty jesteś życiem. Do Ciebie należymy, Tobie ufamy, na Tobie polegamy i błogosławimy, Panie, to miasto Wrocław. Chwała niech płynie z naszych serc, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Jesteście gotowi włączyć się? Witamy Państwa bardzo serdecznie w imieniu Marszu dla Jezusa. Chrześcijanie z różnych kościołów, z różnych miast, głównie z Wrocławia. Idziemy dzisiaj w Marszu dla Jezusa, aby oświadczyć w ten sposób, że On jest naszym Panem, ale też, że On jest jedynym prawdziwym Panem, jedynym Zbawicielem, ale też przede wszystkim jedynym rzeczywistym rozwiązaniem dla poszukiwania, które uprawia cały świat. Ale kiedy znajdziesz Jezusa, kiedy znalazłem Jezusa, to wiedziałem, że to jest jedyne, czego naprawdę potrzebowałem. I że to jest ktoś, kto gwarantuje wieczność. Gdy masz Jezusa, masz Boże obietnice, masz też pełnię w swoim sercu. Masz też świadomość, że żywy Bóg prawdziwy jest przy Tobie. Ten, który naprawdę jest w stanie zagwarantować Ci dzień jutrzejszy. Jezus jest Panem. To jest prawdziwe doświadczenie, to nie jest teoria. To jest rzeczywistość. O tym właśnie manifestujemy Zapraszamy w Marszu dla Jezusa.
Zdjąłeś moje kajdany niebo, domem rozmawiać z Tobą, będę na wieki żył.